Rogal. Jacek Żakowski. Europa ma dwie historie modernizacji. Trzon, głównie kraje nordyckie i germańskie, od 200 lat wyznacza kolejne trendy. Otaczający go rogal, głównie kraje romańskie i słowiańskie, goni. Jak kiedyś nasi bracia w rogalu, mamy teraz swoje 5 minut. Wzrost gospodarczy, skok infrastrukturalny, stabilizacja władzy sprawiają, że jesteśmy cudownym dzieckiem Europy. Łudzimy się, że polski cud jest objawem polskiej specyfiki i będzie wiecznie trwał. Nie pamiętamy, że wcześniej były włoska specyfika i włoski cud, hiszpańska specyfika i hiszpański cud, irlandzka specyfika i irlandzki cud, grecka specyfika i grecki cud. A po nich przyszły włoski kryzys, hiszpański krach, irlandzkie bankructwo i grecka tragedia. Każdy przypadek był inny, ale załamanie następowało, gdy pozostawiona sobie tradycyjna lokalna kultura brała górę nad imitacyjnymi mechanizmami modernizacji cywilizacyjnej.